Jej, siemano! W końcu nagrałem nowy odcinek, ale z tym razem z G T A San Andreas, jej. Dobra, i ten filmik będzie polegał na tym, jak, co zrobić, żeby myszka w G T A San Andreas działała. Dobra, mam tutaj włączone. O. Momencik. Zaraz pokażę, że to jakoś myszka nie chce działać. O, nie chce działać. A klikam. No to tak. Klikamy. O, taki na przykład przycisk. Yy, o. Trzeba włączyć, no, menadżer zadań. Menadżer zadań. Mamuś. Mm. I ustaw koligację. A nie, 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 momencik. Nie. Trzeba Ctrl, Alt i Delete. A ja sobie zrobiłem o tak, że mam tutaj. A nie będę o tym mówił, tylko już pokażę. Mamy G T A San Andreas. Sobie klikamy przejść do szczegółów. No, mamy sobie G T A San Andreas. Ustaw koligację. Klikamy, oj, wszystkie procesory i potem klikamy procesor C P U zero. OK. Potem znowu sobie włączamy G T A San Andreas. Ojej, kurczę. Coś nie tak poszło. Przepraszam. Przepraszam, że troszeczkę mi coś nie wychodzi. O, o i proszę, tym razem działa. Nawet pokażę, że tym razem nawet może kursor i w ogóle teraz może wystrzelać. Że teraz będzie w ogóle nam myszka działała i w ogóle chcę to też pokazać na tym, jak możemy grać. Hmm. Na której broni by to zrobić? Na pewno na tej, która ma najwięcej amunicji. Może o z tego. Momencik. O, i tym razem możemy sobie poruszać kamerką. I to było na tyle. Sorka, że tak długo nie było odcinków, ale po prostu nie miałem pomysłu, co nagrać. Tak więc miłego oglądania, a to jest C J.